Moi drodzy, wytrzymajcie dziesięć piętnaście minut. Chcę się z wami podzielić poszukiwaniami ostatnich dni, które wyrosły z adoracji. Mam kilkanaście różnych myśli. One pokazują wielką miłość Boga, a zarazem ogromne cierpienie Boga. Czy wiecie, że wszystkie wysiłki Boga, aby rozkochać człowieka w Bogu, zawiodły? Taką opinię daje Bóg w jednym z orędzi o stanie ludzkości i świata. Ani stworzenie, ani odkupienie, ani wszystkie cuda świętych nie przekonały ludzkości, że wart jest, aby go miłować. Dzisiaj Bóg ma więcej wrogów, niż moglibyście myśleć. Nie wybrał tego czasu Bóg, tej cywilizacji na swoje narodzenie. Dziś by nie było już Betlejem. Dziś by Pan Jezus nie mógł spokojnie chodzić po wsiach i nauczać i obok Niego nie mogłoby się gromadzić po pięć tysięcy ludzi czy piętnaście, bo byłoby to nielegalne zgromadzenie. Rozumiecie mnie? Za cud rozmnożenia chleba zostałby ukarany, bo by nie odprowadził watu. Bo dziś dawanie biednym chleb, chleba jak ci zostanie, jest ci karane. Wy sobie nie zdajecie sprawy, ilu ma dzisiaj wrogów Bóg. Za co to wszystko spotkało Boga w tej cywilizacji? Nie wiecie. Za to, że Bóg jest prawdą.
A prawda jest wielkim samotnikiem. Stanęliście po stronie prawdy, jesteście samotnikami w swoich parafiach, miejscowościach, rodzinach. Jesteście skazani na wytykawanie. To ta Danuta, to ten Grzegorz, to oni, oni, oni zwariowali. Dzisiaj przyszedł Bóg, czytałem orędzie dzieci. Dojdę do tego. Bóg chce, abyśmy się na nowo narodzili dla Niego. Jest strasznym samotnikiem. Dzieci strasznie cierpi. Dzisiaj jest noc wielkiego przebaczenia. Dzieci pokoju. Czy wiecie, że wszystkie hotele w Polsce są dzisiaj pełne? Znajomy pracuje w Ustroniu, jest taki hotel chyba Gołębiewskiego. Prawie dziewięćset dzieci, łóżek, pokoi. Wszystko obłożone. Już od paru dni do drugiego stycznia dzieci. Wszystko obłożone. Noc wielkiego przebaczenia i pokoju. A dziś już tylu Polaków pijanych, tylu obżartych. Dzieci pustki w kościołach. Trwamy w zakłamaniu, bo my sobie jesteśmy iluzorystami. Za moich czasów dziecięcych, młodzieńczych nie dało się na pasterce wejść do kościoła, tłumy na polu. A dziś mówicie, że jest pełny kościół, mówiąc, że macie pełne ławki. Ale coraz mówicie, że nie jest tak źle. Co drugie miejsce jeszcze w ławkach jest wolne. Błagam was, okażcie w dniu dzisiejszym wdzięczność Bogu i poza ofiarą mszy świętej znajdźcie czas na wpadnięcie przed stajenkę betlejemską i powiedzieć Bogu, że Go tak bardzo kochacie. Dzieci, szaleństwo było, pojawia się nowy zwyczaj przed Bożym Narodzeniem. Nazywają to wigilijki. Poza nawet terminem, terminem zmienili Wigilia na wigilijki dzieci.
Oto Bóg dziś przychodzi w tajemnicy Bożego Narodzenia do nas, a ludzkość uczyniła ze święta Bożego Narodzenia festę na cześć człowieka. Jedzą i piją i nie wiedzą i nie zastanawiają się, na czyją cześć te święta. Usunięto oblicze Pana Jezusa Narodzonego i zastąpiono je obrazami fałszu. Bóg tak dziś pragnie was bardzo blisko siebie. Nie chce nic więcej. Dziękuję ci, że, dziękuję wam, że jesteście. Że już niektórzy trwacie ze mną ponad pięć godzin, sześć godzin. Na modlitwie u stóp Boga. Wiesz, mówi Bóg, pragnę mieć dziś Cię tak blisko i nic więcej. Pomyśl o tym, o czym cały świat zapomina. Rodzę się dziś dla Ciebie. Ty narodź się dziś ponownie dla mnie. Razem będziemy szczęśliwi na wieki. Ty będziesz mnie kochać, a ja będę kochać Ciebie. Ty będziesz podziwiać swojego Boga, a ja wpatrywać się będę w Twoje, w moje stworzenie. To, które ukochało mnie ponad wszystko. Dziś się pyta Pan Jezus was, czy się na to zgadzacie? Czy tego pragniecie?
Wiesz, odpowiadałem Panu Bogu, Panie Jezu, że bardzo pragnę, żebyś Ty był szczęśliwy. To dla Ciebie wszystko. Nasz skromny czas, piękne ornaty, piękne granie, śpiewanie kolęd, pięknie przyozdobione choinki, prawie wszyscy w płaszczach. To dla Ciebie, Królu. To dla Ciebie tak piękna służba panów lektorów, przepiękne czytania, ta cała ogromna miłość. Dziś tak większość ludzi zachowuje się wobec Boga gburno. Lekceważą Jego obecność, wchodzą w Jego kompetencje, a jeśli okaże niezadowolenie albo nie spełnię ich woli, obrażają się śmiertelnie. Przemówiłem do narodu, że weszli w kompetencje Boga przez in vitro. Dzieci sądzą mnie, wyzywają, gazety piszą, wściekają się. Jaką mieli radość, kiedy usłyszeli pierwszy wyrok o mnie. Dzisiejszy człowiek nie ma w sobie za grosz delikatności. Dlatego Pan Bóg nas prosi, abyśmy się starali być ponad to przez dar tych świąt. Nie potępiaj dzisiaj ludzi za to, że popełniają błędy i zawodzą wciąż na nowo. Nie potrafią się zdobyć na uśmiech ani na pół dobrego słowa. Człowiek egoista dzisiaj doszedł do tego stopnia, że nie potrafi zrobić nic wbrew sobie.
Mamy więc okazję do ćwiczenia się w pokorze i miłości bliźniego. Nie odpowiadaj wrogością na wrogość, milczeniem na milczenie. Bądź mądrzejsza, lepsza dla mnie. Znam Cię. Stać się na wspaniałomyślność. Postaraj się tym bardziej zwrócić uwagę na ścianę, która spotyka się, z którą spotyka się moja czuła, czuła troska. To mnie upokarza, tak jak Ciebie. Tyle miłości daje Bóg. Tyle gestów dobroci i pokory Boga. Przecież ten wieczór to ogromna pokora Boga. Zrezygnował z majestatu. Zrezygnował z bóstwa, z nieba i zszedł na ziemię. Przyjął to, co najgorsze. Dzieci stajnie, wśród zwierząt, w gnoju, pajęczyn co niemiara, zimno, odrzucenie. Nikt nie chciał przyjąć tego wieczoru brzemiennej, bo widzieli, że będzie rodziła. Skoro dzieci gospodarz potrafi rozpoznać, kiedy się mu będzie krowa cieliła, czy inne zwierzę rodziło, to co ludzie nie wiedzą? Czy to nie widać w tajemnicy kobiecości, że lada godzinę będzie rodziła, czy dzień? To mnie bardzo upokarza, mówi Bóg, tak jak ciebie. Przywyknij. To oblicze współczesnego świata. Ściana nieczułości. W większości krajów europejskich jest zakazane używania terminu Bożego Narodzenia. Masa miast polskich nie jest już oświetlana. Nie ma choinek, nie ma nic. Zakazane, rozumiecie? Nie ma nic. W zeszłym roku Maków był nieoświetlony. Jechałem przez Zawoję, Bogu dzięki, że jeszcze Zawoja oświetlona, że są święta Bożego Narodzenia.
Bądźcie dziećmi. Bóg chce, abyście się narodzili na nowo. Kocham w tobie to małe dziecko. Mamy ten wielki program i marzenie Boga, stań się dzieckiem. Kocham w tobie to małe dziecko, które chciałoby wstrząsnąć tą ścianą. Zrób to. Powierzając Bogu dzisiaj własną niemoc i upokorzenia. Dość, że nic nie możemy robić, to nas jeszcze ścigają. Zrób to dla mnie. Błogosławię Cię, moje dziecko. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Minęło dwadzieścia minut. Wystarczy.